Ja, Filip, i dzisiaj nagrywamy sobie odcinek, jak gramy na bardzo dziwnej mapce. Ta mapka wygląda dokładnie tak, więc jest strasznie dziwna. Ja sobie nią gram Frankiem i mam na nią sprawdzony bardzo sposób. Tutaj jest właśnie tak to <laughs> wygląda. I trzeba iść tutaj. I teraz siup. Tak i tak, tak i tak i tak. No właśnie tak. <clears throat> No i mamy 10 pucharków. To było fajne. Nawet nie sądziłem, że w ogóle ja wygram, ale super. I tak właśnie to wygląda. Tutaj trzeba tak się schować. Teraz są El Primo na Star Powerze, więc oho. Dobra, są pucharki. 4 jest. I tak. Spoko. 18 234. Wczoraj nagrałem parę odcinków z Among Usa. Dokładnie jeden z Among Usa z Paperio. I jak chcecie więcej takich w ogóle odcinków, to mówcie. Ja będę właśnie te z wami robił takie odcinki. No i podsyłajcie mi pomysły na różne inne gry. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, będziemy wygrywać na tej mapce. Próbować przynajmniej. Teraz tak i tak i tak. No, teraz chyba nie wyszło. Ale wiem, że na tą mapkę też jest dobra Rosa. To weźmy sobie ją. Tutaj jest nasza Rosa. I zaczekajmy. No i tak są puszki jakieś. Tutaj w tym momencie wygrała Bibi. Gratulacje. To ja wezmę sobie teraz może Gale'a, bo z nim gadżet, to nie wiem, co ten gadżet, co się stanie, jak ten gadżet będzie. Aha, to się <laughs> stanie, dobra, to było dziwne. Ale ja bym wziął na tą mapkę może Daryla, bo on poleci daleko i wróci. Więc ja sobie wezmę Daryla, bo jak on ucieknie, to też wróci.
Ale wziąłbym drugi gadżet jednak. Wziąłbym ten drugi. O, ten. Wybierz. No i zobaczymy, czy się uda, czy się jednak nie uda, ale mam nadzieję, że się uda. Ja sobie tu poczekam. Jackie na Star Powerze wygrała, o nie, minus 6. To ja wezmę może sobie... No Franka może jeszcze raz. To jest słaba mapka trochę. <laughs> Dla mnie jeszcze w taką nigdy nie grałem. Słaba jest. No i win. Easy. 10 puszek. Fajnie. Może nawet wbijemy 21 rangę. Ja może dzisiaj sobie nagram odcinek, jak wbiję 650 pucharków na B. Porażka ile? Minus 6. Na B. Ja wezmę sobie może teraz Mortisa, bo jak ktoś będzie chciał mnie uderzyć, to ja do niego ucieknę. O nie, o, minus 6. Ile? Minus 3. Kurczę, przegrywam teraz już. Nie wiem, kogo wziąć, kogoś, na kim mam najwięcej HP, czyli El Primo na pewno. Bo El Primo mam no, parę gadżetów i star powerów. Ja idę tu. Szybko, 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 szybko. I ile? Plus chyba powinno być. Plus 2. Dobra, ale ja biorę znów Franka, bo Frankiem mi się dobrze gra. A może mam w sklepie... Nie. Szkoda. No to biorę tego Franka. Ciekawe, czy będzie plus pucharków, czy minus. Zobaczymy. Się chowam. I chyba jest plus 6. Tak? Nie, 4 plus. No, mi pasuje nawet takie coś. Zależy, czy plus, czy minus.
Dawać, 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 ktoś mnie ogląda. Pyk, pyk. Jest, plus chyba powinno być. Nie, minus, kurde. W ogóle to jest tak naprawdę bardzo dobre dla Karla z tym gadżetem. Właśnie chyba sobie Karla na gadżet no, ulepszę, ponieważ mi nie pasuje, że ja nie mam gadżetu do Karla. No i tak. Plus 4. Żadnego przeciwnika? Dziwne, co teraz w ogóle będzie? Omega boksik. <clears throat> I 20 gemów, czyli otworzę może sobie tego mega boksika. A jak starczy mi czasu, to zrobię odcinek. <clears throat> Jak... <clears throat> Dobra, pokonałem. Zrobię odcinek, jak otwieram te big boxy. Teraz otwieram sobie 20 gemów, megaboxa, nic, tak jak zawsze. Nigdy mi się w ogóle nic z megaboxa nie trafia, nigdy. Nigdy normalnie. Nawet na odcinku nigdy mi się nie trafiło, bo to nigdy w ogóle. Mi jeszcze nigdy się nic nie trafiło z megaboxa. Kogo na tą mapkę by sobie wziąć? No Leona raczej wątpię. Bibi. Dobra, Bibi, bo jak strzelę w nich, to ich odepchnę, a jak ich odepchnę, to oni tam się poleją. O, właśnie chodzi mi o to. Ups, minus 6. Z 6 minus. Nie, 2. Ups. Na szczęście. Bym się w sumie... Tara to też jest dobra. <clears throat> Szkoda, że nie ma na przykład jakiegoś lepszego do niej gadżetu. Ja idę tu, robię tak. Siup, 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 siup. No minus kilkanaście. Z kilka minus. Minus 2. No. Dobra, ulepszę sobie tego Karla, bo już nie chcę dłużej z nim czekać. Karl, wlatujesz na kolejną moc. Elo, biku. Witaj w drużynie. Mogę mieć do niego gadżet, super. Kto w ogóle? Rosa, no bo Rosa to też jest spoko. Nie ma na przykład jakiegoś, no szkoda, że nie ma drugiego do niej gadżetu. No szkoda, ale ja idę tu, się schowam w krzokach. Tak. Siup, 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 siup. No i minus kilka.
A szkoda. No kurde, 5 minus, no to nie pasuje mi to. El Primo na tym gadżecie. Kurczę, szkoda, że nie ma gadżetu, że on... Siup. Jest, plus 6. Dobra, jest 6. Ale to jest taka słaba mapka. O ja, Frank na Star Powerze, co ma 10 tysięcy HP. Jest 8, 6, znaczy 6, 6, 6. Jest też dobrze znowu. Ile ten odcinek trwa? 10 minut. Spoko. Jest 31 grudnia, czyli Sylwester będzie już niedługo. Dokładnie jest godzina 9:36, czyli za nie 10 godzin. No tak, właśnie mniej. Czy więcej? 13 godzin, 14 godzin i 24 minuty. Tak. 14 godzin 23 minuty już teraz. Jest, dobra, chyba są jakieś puszki. Nie, nie ma. Oj, oj, oj. Nie wiedziałem. Weźmy sobie może na to Bula albo Szelkę. Shelly też może być dobra. Ja nie chcę ulepszać tych wszystkich postaci na te Star Powery, gadżety, ponieważ mi... No ja jakby no nie chcę tego robić, bo ja wiem, że zamiast na przykład takiej postaci to mi się trafi coś innego, no minus 6. No i ja nie chcę właśnie czegoś takiego robić. Wezmę sobie ją. Może być to dobry. Tylko że każdy atakuje. Jakbym tak wrócił, no to by było spoko. No nie. No i przegrana. Porażka, no kurczę. Minus 4, co jest? Słaba jest ta mapka, serio.
Aj, kogo by tu wziąć? No Frank, no chodź, może wbijemy na tobie 21 rangę? Fajnie by było. No zobaczymy, bo to naprawdę słabiutka jest mapka. Nie podoba mi się wcale, a wcale. Ile minusowych? Plus 2. Okej, jakoś to widać. No ja cię. Musi być wygrana, musi być wygrana. Musi. Nie ma innej opcji. <laughs> Dobra. Jak chcecie więcej takich odcinków, to podsyłajcie mi w komentarzu. A jak nie, to podsyłajcie pomysły na inne. Ja się z wami żegnam. Cześć i pa.